Graj w Counter-Strike'a w kafejce. Wróć do domu. Włącz TV. Pierwsza wieża płonie. Po 5 sekundach wpierdala się drugi samolot. <laughs> Hehe, jaki fajny film. Prezenterka płacze. O kurde bele. To TVN24. O kurwanska, to nie film! Mamę! Mamę! Chodź szybko, wojna mocno! Zaraz dzwoni wujek foliarz, który co roku przepowiada wojnę z Rosją albo koniec świata i ma na działce przygotowaną piwnicę z zaopatrzeniem na takie okazje. Mati, szybko pakujcie się z mamą, będę po was za 5 minut, uciekamy, bo trzecia wojna! Za 5 minut wujek jest pod domem w Seicento wypakowanym dobytkiem. Matka go opierdala. Co on odpierdala? Grażyna, to nie żarty, bierz małego i uciekamy, rozumiesz? Inba na całą ulicę. Wujek jedzie sam i wraca dopiero po tygodniu. Z pokerową twarzą. Jak z niego czasem śmiechamy, co on wtedy odpierdolił, to mówi tylko: Dur, ten się śmieje, kto się śmieje ostatni, chór. Od tego czasu przepowiada wojnę z Rosją albo koniec świata 3 razy częściej, bo ma nadzieję, że świat się rozpierdoli i w końcu wyjdzie jego racja. Notorycznie odpierdala. Wtedy jeszcze było w miarę spokojnie, bo wszystkie spiski i końce świata musiał wymyślać sam. Ale potem odkrył internety. I popłynął. Nie wierzy w kosmitów, czwarte gęstości i ogólnie inby nadprzyrodzone, tylko w różne spiski wojskowe i polityczne, ewentualnie katastrofy naturalne. Jak na wiosnę w telewizji mówią, że gdzieś poziom wody osiągnął stan alarmowy, to on już ręce zaciera z podniecenia, że może w końcu będzie ultra powódź, co rozpierdoli całą Polskę i ponton przynosi z piwnicy do mieszkania. Jego najczęstszym tekstem, wtrącanym właściwie w każdej dyskusji, jest „jak to wszystko pierdolnie”, odmieniane przez wszystkie czasy i przypadki. No zobaczysz, Mati, jak to wszystko pierdolnie. Czekajcie tylko, jak to wszystko pierdolnie. Tylko patrzeć, jak to wszystko pierdolnie. Na Ukrainie czołgi, zaraz to wszystko pierdolnie. Na Islandii wulkan wybuchł, mówiłem, że to wszystko pierdolnie. No, teraz to już na pewno to wszystko pierdolnie. A nie mówiłem, że to wszystko pierdolnie? Wspomniałem, że swoją główną kwaterę dowodzenia zagładą rodzaju ludzkiego ma na działce. Kilka razy tam byłem. Kurwa, co tam się odpierdala? To ja nawet nie. Domek tak zajebany sprzętem i jedzeniem, że ledwo można przejść. Była taka komórka koło domku, gdzie chowałem rower. Raz tam przyjechaliśmy, idę rower wstawić, a tam 100 kilo ryżu i piramida z konserw. I chuj. Rower na deszczu musiał stać. Z tym jedzeniem to go raz strollowałem. Kupił gdzieś na przecenie 10 kilo mleka w proszku. Herb Mati, promocja była, a to niezbędne do przetrwania, zobaczysz jak to wszystko pierdolnie. To ludzie będą korę z drzew jedli, a my sobie będziemy kakao pili. Pa, jaką wujek ma głowę. Ale wujek, pomyśl, przecież ci co pociągają za sznurki głupi nie są. Nie dawaliby tak tanio mleka w proszku, bo przecież im zależy, żeby jak najmniej osób przeżyło, bo wtedy więcej zasobów dla nich itd.
Kurwancka. Nie pomyślałem. Masz rację, skurwysyny jebane, otruć mnie pewnie chciały. Wyrabiasz się, młody, wyrabiasz. <laughs> Już nie masz tak zielono w głowie. I 10 kilo mleka wyjebał do rzeczki przy działce. Oczywiście chciał się też kiedyś porządnie uzbroić na koniec świata i wystąpił o pozwolenie na broń, ale nie przeszedł testów psychologicznych, bo nawkręcał tam tych swoich historii. W kole myśliwskim to samo. Pewnie wyglądało to tak. No to na co chce pan polować? Panie, jak to wszystko pierdolnie, to przede wszystkim do ludzi będę strzelał, co mi będą chcieli mleko w proszku zajebać. Musiał się więc zbroić sam. Ma bagnet, co jeszcze z wojska przyniósł, procę wędkarską i taki chujowy łuk, zrobiony z leszczyny i sznurka od prania. Jakby kogoś chciał tym łukiem zabić, to chyba by prędzej ktoś zdechł ze śmiechu. Kiedyś zaczął wszędzie nosić ze sobą taki plecaczek. Raz mu go przyniosłem z samochodu, podnoszę, ale kurwa ciężkie. Zaglądam do środka, a tam jakieś liny, konserwy, flary, apteczka, nawet taką składaną saperkę miał. Raz mi pomagał skręcać szafę u nas w domu i sobie kurewsko rozciąłem łapę śrubokrętem. A nie miałem w domu opatrunków. Mówię, wujek, daj bandaż, masz w apteczce przecież. A on, dur Mati, idź papierem toaletowym se obwiąż, bo ja mam na czarną godzinę. Kurwa wujek, teraz jest moja czarna godzina właśnie. Chór! Jak ci Ruscy z czołgu nogę ostrzelą i będę ci bandażem kikut obwiązywał, to mi będziesz dziękował. Pół mieszkania wtedy krwią ujebałem. Jak się zaczęła ta cała akcja z NASA, to wujkowi oczywiście mózg zaczął inbować na temat podsłuchów i przez jakiś czas nie dało się z nim normalnie komunikować. Matka do niego dzwoni zapytać, co słychać, a on: cicho, cicho, nic nie mów, pogadamy w cztery oczy. Potem nam przedstawił swój specjalny szyfr, którym mieliśmy się z nim porozumiewać przez telefon. Oczywiście ten kod był chujowy tak, że ja pierdolę. Na przykład przyjdź do nas naprawić lodówkę. Znaczyło, żeby przyszedł do nas na obiad. Naczytał się też, jak to Facebook inwigiluje, więc wymyślił, że przechytrzy cały światowy spisek i pokona go własną bronią. Założył na Facebooku zupełnie legitne konto ze swoim imieniem i nazwiskiem i postował tam nieprawdziwe statusy typu z Bogdanem na grzybach pod Iławą, jest super. A tak naprawdę siedział w domu i się pewnie cieszył, jaki jest sprytny, bo wywiad amerykański teraz wszystkie sadgówna szpiegowskie skieruje na Iławę. Zadawał się też z jakimiś zjebami z tych forów dla foliarzy i zmontowali jakąś ekipę wspólnego przetrwania. Polegało to na tym, że jak to wszystko pierdolnie, to mają w kilku typa ustawiony punkt zbiórki u wujka na działce i razem im będzie łatwiej przetrwać. Jednak w końcu to wszystko się zjebało, bo wujek raz nam się żalił, że zrobili sobie rutynowe ćwiczenia, czyli każdy każdemu wysyła SMS-a, zaczęło się, to wszystko pierdolnęło i każdy ma godzinę, żeby się na działce stawić z całym sprzętem. Kilku ich się tam stawiło i korzystając z okazji, że już wszyscy są na miejscu, to sobie czekali na koniec świata, bo byłoby spoko, jakby akurat się wydarzył, bo już są na miejscu. Koniec świata jednak jak na złość nie nadchodził, więc zaczęli walić browary, a potem robić jakieś ćwiczenia na przetrwanie.
No i wujek ćwiczył strzelanie z procy i jakiemuś Januszowi, który jest bardzo szanowanym foliarzem, zajebał kamieniem z procy prosto w czoło, aż tamtego oszołomiło, a potem się wkurwił i powiedział, że wujek jest pewnie agentem New World Order, którego napuścili, żeby zniszczyć organizację od środka poprzez zabicie z procy na ryby przywódcy. No i wujka wyjebali z tej partyzantki, nawet dostał bana na forum. Oczywiście nawkręcał te swoje historie też wszystkim sąsiadom. I już się z niego podobno śmieją na osiedlu, ale chór, zobaczymy, kto się będzie śmiał ostatni, dur. Żalił się, że raz mu jakieś łebki z osiedla zrobiły dowcip. Ktoś do niego zadzwonił o 1:00 w nocy domofonem i powiedział, że nie może zdradzić, kim jest, ale wykradł jakieś rządowe dokumenty i potrzebuje pomocy. Ale teraz nie może powiedzieć, o co chodzi, bo go obserwują i żeby wujek następnego dnia był wieczorem przy fontannie w takim parku. Wujek oczywiście podniecony jak ja pierdolę. Nawet temat na forum założył, że będzie miał następnego dnia prawdziwą bombę. Podszedł do tego parku, nikogo nie ma, tylko leży jakieś pudło. Zajarany myśli, że tajne dokumenty będą w środku. Otwiera, a tam nasrane. Z tym, że wujek nie mówił, że to łebki z osiedla, tylko że jacyś agenci mu wysłali sygnał, żeby nie szukał prawdy zbyt głęboko. XD. Raz też jak byliśmy u niego na działce, to w okolicy był jakiś obóz survivalowy czy coś takiego. I wujek koniecznie chciał tam pojechać i zobaczyć, jak to wygląda. Pojechałem z nim, bo miałem 15 lat i mi powiedział, że pewnie będzie można z paintballa postrzelać. Oczywiście paintballa ni chuj nie było, za to było z 20 dzieciaków budujących szałasy i jakiś seba wychowawca przebrany za żołnierza. Wujek do niego podbija i zagaduje, że on też jest specem od survivalu, hehe, i zaczynają dyskutować. Wujek zaraz zaczął krytykować te szałasy, że gówno dają i że jak to wszystko pierdolnie, to taki szałas pół minuty nie wytrzyma. Facet mu tłumaczy, że panie, to takie jajca dla dzieci są, żeby się pobawiły. Ale do wujka nie docierało i dalej napierdalasz. W końcu postanowił zasymulować falę uderzeniową po wybuchu bomby atomowej. No i patrz pan, co się w tym momencie z takim szałasem dzieje, no patrz! I rozpierdolił jeden szałas z kopa. Dzieci kurwa płaczą, a wychowawca kazał wujkowi wykurwiać, bo zadzwoni po policję.